Moi drodzy, ten odcinek jest tak jakby szybciej niż zwykle, dlatego że pójdziemy dzisiaj we wszystkie trzy upgrade'y Wizard Monkey. I z tego, że szybkie, dlatego że prezentowałem chyba jakoś tak 5-6 dni temu Prince of Darkness, tak więc wszystkie trzy piątki Wizarda tak szybko? Czy mnie popierdzieliło? Nie. Chciałem to, planowałem to, zrobię to. A ja bez zbędnego przedłużania zapraszam was wprost do gierki. Ale będzie zabawy, co nie miara, to ja muszę przyznać. A więc, moi drodzy, witam was w gierce i będziemy używali Ocean Opena, tak, Wizard, Spike Factory. I zacznijmy od tego skromnego Wizarda, tak myślę, że tutaj. W sensie w końcu postanowiłem wybrać się na rankedy. Co jest już zmianą według mnie na lepsze. I właśnie tego typu, że prezentacja trzech tych upgrade'ów na jakiejś małpce będę właśnie próbował robić na rankedach. Dobra, tu na razie, jak myślę, będziemy mieli lekkie problemy, ale właśnie mamy od tego Wall of Fire, żeby było wszystko spoko. Wydaje mi się, że no właśnie, wypali się tuż przy tym. Nasz kolega idzie prawdopodobnie tradycyjnym Bomb Sub Farm. Choć mam nadzieję, że mogę się mylić. Dobra, czyli teraz postanowił walnąć trochę agresji, co jest normalne, na rankedzie oczywiście. I co? Tech Arcane Blast. Formalnie mógłbym go teraz przycisnąć różowymi, dlatego że chcę wymusić mu upgrade'y. Widzę, że ma wszystkie upgrade'y na bombie. Dobra, zobaczymy, czy to jakoś pomoże. Właśnie nie wiem, czy to będzie nasz Dragon Breath? W sumie mógłbym najpierw postawić tę. Myślałem nad Spike Factory, a miałem na myśli Tack Shooter oczywiście. Dobra, no i co? Będziemy raczej chillowali właśnie z tym. W sumie mógłbym powiększyć ekonomię przy pomocy zielonych, tak jak myślałem, wstawił farmę. Nie widzę innej strategii w jego tym, jak właśnie Sub, Bomb, Farm. Dobrze, czyli co? Chodźmy po Faster Shooting.
Nie potrzebuję nic więcej, dlatego że chcę wychillować właśnie z tym wizardem i tym tak shooterem. No i co, czy istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że mnie zraszuje fioletowymi? Wydaje mi się raczej, że będzie mnie raszował tak tradycyjnie. Więc dlatego potrzebna by mi była Spike Factory. Zmienił na różowe, co jest definitywnie no złe, no złym krokiem. Powinien kurde ciągle lecieć tymi. No i co? No i może już właśnie moglibyśmy postawić te. Na razie choćby czarnymi, w sensie zebrasami. No i co? Spike Factory tak tutaj? Choćby tu tak. O, tak jak widzę, będzie miał problemy z tym. Bardzo dobrze. Właśnie Bomb, nieważne jak będziecie się starać, on zawsze będzie miał problemy z zebrasami. A ja potrzebuję Spike Balls. Na razie Spike Ballsy będą naszym Protection. Oki, teraz chodźmy tęczowymi. Czy nasz kolega chce jakieś poważniejsze plany, jeżeli chodzi o te? A nie, w sumie Village. W sumie Village, czyli ma już możliwość pójścia po naprawdę fajnie zmaksowane te Monkeypolis. To jest też dobre. To jest też dobre. Nie mogę powiedzieć, że nie. Dobra, jeżeli chodzi o... To mógłbym pójść po nekromantę, tak tutaj. Wtedy będzie łapał całe to koliste te. Całą tą kolistą drogę. Dobra, czyli jak na razie oczywiście zaczynamy z tradycyjnym Shimmer. Wydaje mi się, że postawię jeszcze jednego nekromantę tam z góry, ale to dopiero jak mi będzie pozwalała ta. Nie wątpię też, że może on zraszować mnie czymś większym. Mam nadzieję, że po prostu, że dojdziemy do late game'a. I przypominam, to jest też pierwsza gierka, więc ja nie wiem, co się od gościa spodziewać. W sumie na razie nie chce mi się tego nekromanty stawiać. I w sumie co, możemy powiększać naszą ekonomię czarnymi. Co może mu napędzić kłopotów. Formalnie jako farm player on by chętnie miał life advantage.
Tak patrząc na to, możemy to sprzedać, pójść po Tack Shooter z Overdrive'em. To oczywiście po tym, jak zdobędziemy wszystkie trzy upgrade'y do Wizarda, będziemy szli w całą resztę. I teraz co? Nie będzie miał Ocean Open buffa, jeżeli go postawię tutaj, czyli jednak będę musiał go postawić tak tutaj, czyli muszę sprzedać tego Wizarda. Dobra, więc chodźmy po niego tutaj, chodźmy po Nekromantę właśnie z Fireballem. No i tak jak powoli stakuje sobie te nieumarłe balony. No dobra, wiecie co? Wysłałbym mu coś bardziej agresywnego, żeby wymusić mu jakieś upgrade'y, w sensie więcej upgrade'ów. Wiem niestety z własnego tego, że dwa razy klasterki będą... On w ogóle jeszcze coś... Dobra, tu... Dobra, tutaj rozbije się o to. Ideolo. Czy miałby to przegrywać? To by było dziwne. Czy z OMG może też jeszcze dojść, więc do tego co? Będziemy szli w Dragon Breath. Nie, on idzie tak tradycyjnie, to nie muszę się tak bardzo... Nie muszę tak bardzo panikować. O, idzie jeszcze, ale może mi wysłać. Szkopuł w tym właśnie, że może mi wysłać, więc dlatego muszę mieć Spike Storm w pogotowiu. No i on ma 10 tysięcy co rundę, on w ogóle leci tak tradycyjnie, idealnie, wszystko fajnie, ładnie. Ale ma straszne problemy, jeżeli chodzi o jego defensywy. On powinien iść w Bomb Blitz. W cokolwiek. Czy coś mu tam jeszcze, w sensie coś mu tam jeszcze przeszło, ale okej. Co, pierwszy taki poważny upgrade to będzie oczywiście Archmage. Po Archmage'a chciałbym pójść właściwie to tuż przy tym. I oczywiście z Monkey Sense Intense Magic. Ogólnie nie wiem, co by było lepszym rozwiązaniem dla niego. Przed rundą 25 mógłbym się...
Wzmocnić o Spike Storm. Wydaje mi się, że nie uda mi się dotrzeć przynajmniej do Archmage'a. W sumie Prince of Darkness nie byłby głupim pomysłem. Na razie chodźmy w Summon Phoenix. Dobra, więc co, na razie to sprzedajmy. Chodźmy w Archmage'a jako pierwszego. Trochę się przeliczyłem, co nie? Dobra, nieważne. Ciach. No tak, jeżeli chodzi o to, Archmage jest tak naprawdę połączeniem wszystkich trójek, jeżeli chodzi o maga. Dobra, co? Będzie drugim oczywiście Prince of Darkness. I trzecim Wizard Lord Phoenix, który będzie oczywiście też tym najtrudniejszym. Czy ja potrzebuję czegoś? On będzie miał na pewno wielkie ilości gotówki. Przez to właśnie, że poszedł w Banana Central z BMA, ale tak się powinno iść. Dobra, no to co? Prince of Darkness. Jeżeli uda nam się jeszcze zdobyć Wizard Lord Phoenixa, będę naprawdę szczęśliwy. Właśnie tego jestem najbardziej... Właśnie... Jak to się mówi? No nie powiem, że zesrany, ale on właśnie może kurde mi wysłać tego. Czego się najbardziej obawiam. Dobra, nie, on na razie idzie z nami w late game. O, serducho mi wali. Pierwszy odcinek na tym, na rankedzie. O nie. Nie muszę... Dobra, jest wszystko gra. Uch. Oh my god. Szkoda, że nie ma ouch emote. O nie, nie laguj mi teraz, nie laguj mi teraz, nie laguj mi teraz, proszę, nie laguj mi teraz. Dobra, 54 tysiące. Ale dobra, moi drodzy, Wizard Lord Phoenix, melduj się na mapie szybciutko. I mamy wszystkie piątki, jeżeli chodzi o... I tutaj będzie wszystko ten cholera zasłaniał. No nic.
Czy jakąś dobrą scenkę mógłbym dostać? Dobra, nieważne, chodźmy po Spike Stormy. Spamimy ciągle Spike Stormami i Arcane Blastami. A jeżeli chodzi o niego, to wydaje mi się, że on może wysłać naprawdę spory rush, jeżeli chodzi o bady. Czy będziemy chcieli przetestować jego defensywy? Na razie wywalmy obydwa te. Dobra, wysyła mi good luck, więc... Tak, as I expected. Dobra, pójdźmy jeszcze po parę tych. Jak ja to rozegram? Wydaje mi się, że mam lekki plan. Niech te wszystkie bady zaczną wchodzić w strefę rażenia tych. Dobra, teraz użyjmy boosta, użyjmy Wizard Phoenix Lorda, użyjmy wszystkich Spike Stormów. Formalnie nie widzę, żeby to by udało się oczywiście, ale to może być właśnie szkopuł tego. Gdyby udało się rozbić chociaż jeden. Dobra, nie, jeden chociaż wysłał, dobra. Jeden wystarczy? Nie, nie powiem. Wydaje mi się, że mogłem pójść po inny spam, nie wiem. Albo po prostu Wizard jest słaby. Nie, wątpię, żeby Wizard był słaby. Tutaj prędzej bym powiedział, że samym sukcesem jest to, że poszło się we wszystkie piąte upgrade Wizarda. I tak naprawdę nimi tylko broniłem, bo mogłem pójść też po Tac Zone, mogłem pójść po spam tac shooterami pod Overdrive, ale nie na tym odcinek polega w sumie. Mógłbym pójść właśnie po spam tymi magami z Arcane Spike'iem. Mogłem dużo rzeczy tutaj zrobić, ale moi drodzy, najważniejsze jest to, że poszedłem pod wszystkie trzy upgrade'y Wizarda. Trochę szkoda, że Wszystko przesłoniło właśnie te projektywy Prince of Darkness. Tak więc, moi drodzy, mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie ocenę w postaci łapki w górę, a jeżeli jednak się nie spodobał, chcielibyście więcej, żeby wykrzesał z siebie, zostawcie oczywiście ocenę w postaci łapki w dół, zostawcie suba, żeby być na bieżąco z innymi materiałami. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam was gorąco, trzymajcie się, cześć! W przyszłości myślę jednak, że będzie o wiele lepiej.